Siema, jeśli jesteś ciekawy lub ciekawa, jak się wkraść komuś do domu w Bloxburg, nie używając żadnych haków ani takich podobnych, podchodzicie sobie do drzwi, klikacie na siebie, klikacie emotes, no i szukacie sobie takiego czegoś jak sit. Dajecie sit, ustawiacie tak kamerkę, trzymacie. Łe, co się stało? Trzymacie, czekajcie, trzymacie S, no i klikacie spację i szybko przybliżacie kamerę. I tak właśnie oto się dostajecie do kogoś z domu, nie używając żadnych haków ani coś podobnego. I jak widzicie, jestem u kogoś. Żeby nie było, że to nie moje, to udowodnię wam to teraz. Knok, knok, widzicie, nie moje. Wkradliśmy się bez używania haków i tak dalej. Jeśli to ci pomogło, jak się wkraść do kolegi, podglądać go z twoją dziewczyną i twój kolega, no to już masz poradnik. Ja się z wami żegnam i elo.